Czy wiesz, że istnieje modlitwa, którą sam Jezus Chrystus przekazał świętej Brygidzie i obiecał, że ten, kto będzie ją odmawiać przez rok, otrzyma niezwykłe łaski i dobrobyt finansowy, a nawet ochronę w chwili śmierci? To nie jest zwykła modlitwa, to tajemnica szczęścia. 15 modlitw Brygidy, o której od wieków mówi się, że prowadzi duszę do zbawienia. Ale uwaga! Kto ją lekceważy, ryzykuje utratę darów, które mogą zaważyć na wieczności. Tajemnica szczęścia. Modlitwa pierwsza. O Jezu Chryste, słodka radości i upragnione zbawienie wszystkich, którzy Cię miłują. Wspomnij na ból, jaki odczuwałeś wówczas, gdy smutny aż do śmierci, oblany potem krwawym, przeżywałeś gorycz śmiertelnej trwogi w ogrodzie oliwnym. Proszę Cię, mój Zbawicielu, aby Twoje cierpienie stało się dla mnie pokrzepieniem w godzinie mojej trwogi i pokus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa druga. O Jezu, niebo i ziemio Stwórco, wspomnij na boleść, jakiej doznałeś, gdy Judasz, uczeń Twój, zdradził Cię pocałunkiem, a Twoi wrogowie, jak zbrodniarza, związali i ciągnęli do sądu. Spraw, bym nigdy nie zdradził Ciebie i abym trwał wiernie przy Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną.
Modlitwa trzecia. O Jezu, sędzio przedwieczny i sprawiedliwy, wspomnij, jak Cię fałszywie oskarżali, niesprawiedliwie sądzili i najhaniebniej za niewinność skazali. Błagam Cię, abyś mnie wyzwolił od niesprawiedliwych oskarżeń na sądzie ostatecznym. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa czwarta. O Jezu, Stworzycielu świata, wspomnij, jak okrutnie Cię obnażono i jak bez litości biczowano Twoje najświętsze ciało. Daj mi łaskę panowania nad ciałem i zachowania czystości duszy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa piąta. O Jezu, Królu mój najdroższy, wspomnij na boleść, jaką cierpiałeś, gdy okrutni oprawcy nałożyli na Twoją głowę koronę z cierni, szydzili z Ciebie i bili Cię trzciną. Obdarz mnie, Panie, wieczną koroną chwały. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa szósta. O Jezu, Zbawicielu świata, wspomnij, jak dźwigałeś na swych ramionach ciężki krzyż, upadając pod jego ciężarem i cierpiąc ból całego ciała. Daj mi siłę, abym wiernie niósł swój krzyż za Tobą aż do końca życia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa siódma. O Jezu, pełen mocy i chwały, wspomnij, jak upadałeś 3 razy pod ciężarem krzyża, upokorzony i cierpiący. Spraw, abym nigdy nie poddawał się w walce duchowej, lecz powstawał po każdym upadku. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Jezu, Synu Najświętszej Dziewicy, wspomnij, jak spotkałeś swoją matkę na drodze krzyżowej i jak głęboko cierpiało jej serce. Daj mi łaskę prawdziwego nabożeństwa do Maryi i jej opiekę w życiu i przy śmierci. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa dziewiąta. O Jezu, Baranku Boży, wspomnij, jak Cię rozciągnięto na krzyżu i gwoźdźmi przybito do niego ręce i nogi. Przykuj moje serce do krzyża Twojego, abym zawsze trwał w Twojej miłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa dziesiąta. O Jezu, Królu chwały, wspomnij na męki, które cierpiałeś, gdy krzyż podniesiono i całe Twoje ciało rozdarte wisiało na ranach. Daj mi łaskę znoszenia cierpień w zjednoczeniu z Tobą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa 11. O Jezu, źródło życia, wspomnij, jak z pragnienia konałeś i żółcią oraz octem Cię pojono. Zapal we mnie pragnienie Ciebie samego, jedynego źródła szczęścia i zbawienia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa 12. O Jezu, Synu Boży, wspomnij, jak Twoje serce zostało przebite włócznią i jak wypłynęła krew i woda, znak sakramentów Kościoła. Oczyść mnie, Panie, w wodzie chrztu i krwi odkupienia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa 13. O Jezu, Zbawicielu mój, wspomnij, jak w boleściach oddałeś ducha, powierzając się w ręce Ojca. Proszę Cię, przyjmij i moją duszę w godzinie śmierci. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Modlitwa 14. O Jezu, Synu Maryi, wspomnij, jak Cię zdjęto z krzyża i złożono na łonie Twojej Matki pełnej boleści. Spraw, abym w godzinie śmierci mógł znaleźć pociechę w jej ramionach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną.
Modlitwa 15. O Jezu, Królu wieków, wspomnij, jak Twoje ciało złożono do grobu, a dusza zstąpiła do otchłani, by wyprowadzić stamtąd sprawiedliwych. Daj mi udział w Twoim zmartwychwstaniu i życiu wiecznym w chwale. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Jeśli czujesz, że Twoje życie potrzebuje pokoju, jeśli szukasz bliskości Boga, tajemnica szczęścia może być Twoją drogą. Nie będzie łatwo, wymaga wytrwałości i codziennego oddania. Ale nagroda, którą obiecał Chrystus, jest większa niż wszystko, co możemy sobie wyobrazić. Na tym kanale znajdziesz wszystkie 15 modlitw świętej Brygidy, nagrane tak, byś mógł modlić się razem ze mną każdego dnia. Dlatego zasubskrybuj Modlitwę Szczęścia, włącz powiadomienia i trwaj ze mną w tej duchowej podróży. Twoja decyzja o modlitwie może zmienić nie tylko każdy dzień, ale całą wieczność. Niech Bóg Ci błogosławi.